Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was już w pierwszym odcinku zagrajmy w Mount and Blade Warband Floris Expanded Mod Pack. Tak właśnie, cóż, nie będę zbytnio opowiadał tej modyfikacji, bo pewnie ją znacie, jeżeli nie znacie, to i tak wam nie opowiem, bo nie znam tej gry, tej modyfikacji wcale, a wcale, jedynie co to zrobiłem test, pograłem sobie jeden dzień aż w tej grze, więc to jest naprawdę bardzo dużo i wiem wszystko o tej grze. Dobra, teraz na poważnie, rozpocznijmy naszą grę. Jak widzicie, tutaj w naszym menu głównym mamy już inne menu i tak dalej, znaczy inne obrazki, loadingi. No i co się na samym początku zmienia? Mamy biografię, w której na pewno zrobimy sobie mężczyznę, będzie ubogim arystokratą, będzie sługą, będzie handlarzem niewolników i <coughs> poczucie obowiązku. Tak, tutaj w zależności od wyboru, kim był nasz ojciec i tak dalej, mamy różnego rodzaju właściwości, czy nam się zmienia siła, albo charyzma, lub inne z tych e, umiejętności. Dobrze, będziemy mieli na samym początku dwieście dwadzieścia pięć pieniędzy, plus dwa do władania bronią e, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, wojska rozszerzone i wojska przerobione. Nie wiem, co to jest, więc zostawię sobie na wojskach e, rozszerzonych. E, zaczniemy grę w Swadi i to chyba wszystko. Zaczynajmy. Oczywiście <coughs> imię to będzie Wajserr, e, jak i również. Jak i również. Zwiększymy sobie na samym początku siłę. E, albo nie, nie, cofnij. Na pewno pójdziemy troszeczkę w zręczność, żebyśmy mieli, e, poprawili sobie jazdę konną. No i tak nie poprawię, ale dobra, jest na trzecim poziomie, więc jest e, ok. E, na pewno siłę ciosu, byśmy bardziej uderzali. E, jak i również władanie bronią, to też nam się przyda. E, I co jeszcze? Niech będzie atletyka, będziemy szybciej popylać przed bandytami. <coughs> W trakcie bitwy. Dobrze, e, właśnie, w tym będziemy w ogóle, e, w tej serii będziemy iść bardziej w, <clears throat> w bronie jednoręczne. No i coś się na samym początku zmienia. Mamy nowe ryje do wyboru. E, jakieś Azjaci, nie Azjaci, Indiańcy i tak dalej. No, to to jest dopiero murzyn. Jakieś kurde, będzie takie w miarę normalne. Pewno włosy damy sobie takie do góry, co ja mam, dokładnie takie. Czy takich nie mam, ale mam lepsze. E, <laughs> nie no, żartuję. E, zaraz taki będziemy mieli lekki, bardzo lekki. Nie no, wcale to nie. No, nie ma takiego. No będziemy bez zarostu, będziemy bardzo młodzi w tej serii ogólnie. Dobra. <clears throat> E, będziemy bardzo młodzi. Zmienimy sobie włosy na takie bardzo brązowe.
Tak, są rude trochę. Nie no, dobra tam, może to od słońca. Dobra, oczywiście tymi opcjami nie będziemy się bawić, bo ich jest tutaj za dużo. Dobra, coś się zmienia. Zmieniają się tutaj tekstury. Tekstury są zajebiste. Zajebiście wyglądają, są o wiele bardziej poprawione od podstawowego Mount and Blade Warband. Więc to naprawdę jest na wielki plus, jak widać zresztą. Jest bardzo spoko. Co ja mam? O, deskę. No, no spoko, no deską też można bić, no. Dlaczego by nie? Dobrze. A więc, wow, tutaj widzę przeciwnik ładnie. Ej, slalomy na niego nie działają. Jak widzicie, są również e, poprawione animacje walki. E, z tego co wiem, są też również e, poprawione animacje naciągania cięciwy i strzelania z łuku, więc to jest naprawdę na duży plus. No jak widzicie, to już walka taka łatwa nie jest. To już trzeba troszeczkę kombinować z przeciwnikiem, bo on może szybciej od nas cios wyprowadzić. Więc tutaj już naprawdę nie będzie zmiłuj się, nie będzie łatwo. Kurde, silny jest skubaniec, ale dobra, dostał w łeb. Okej, co prawda miałem deskę, więc miałem troszeczkę trudniej. Hello. Dobrze, nic mi nie jestem. Oczywiście początek będziemy przyspieszać, bo to jest nic ciekawego i to było również w podstawowym Mount and Blade Warband. Dobrze, no i tak oto prezentuje się mapa ogólnie świata. Nie zmienia się ona niczym, jeżeli chodzi o wielkość i o rozłożenie terenu od podstawowego Mount and Blade Warband. No ale na pewno czym się charakteryzuje ta modyfikacja? No jest dużo tutaj różnego rodzaju nowych jednostek. No właśnie, możemy sobie na samym początku herb wybrać, a to jest dzięki temu spowodowane, że wzięliśmy dobre, e, dobre statystyki na samym początku. Na pewno jakiś ładny sobie weźmiemy herb. Nie wiem, ten orzeł jest fajny. Albo tygrys. No kraba na pewno nie wygląda dziecinnie. No, no naprawdę herb, herby są tutaj pozmieniane e, i wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Jest ich dużo przede wszystkim. O! Bierzemy polski herb. Biało-czerwony z orzełkiem. E, dobrze. <clears throat> Dobra, najpierw się tutaj oporządźmy. Co my tutaj mamy w ekwipunku? Mamy suszone mięso. A to jest pałka. Okej. No dobra. dwieście dwadzieścia pięć dolarów. Tu jest nasza postać i oddział może mieć pięćdziesiąt dziewięć ludzi w naszej kampanii. Dobra, na samym początku na pewno połazimy po wioskach e, i porekrutujemy troszeczkę e, wieśniaków. Dobra, jest jeden. Oczywiście, kurde, no, na samym początku na pewno trzeba będzie uważać na bandytów. Tak, i to jest właśnie jedna z zajebistych e, rzeczy, że e, dostajemy różnego rodzaju listy i tak dalej. Również możemy spotykać e, wojowników na mapie świata, e, dzięki od których dowiadujemy się, że w danym mieście są różnego rodzaju turnieje. Więc to jest naprawdę bardzo fajna rzecz.
Tylko również na samym początku widziałem bardzo mały e, widok, więc możemy łatwo wpaść w, jakiego, w jakiegoś bandytę, co jest niekoniecznie dobre dla nas. Zwłaszcza na tym etapie gry. No ale dobra. Nie ma łatwo, nie ma łatwo, zwłaszcza w tych czasach. Łatwo nie jest. No, to też czterech, bardzo ładnie. No, oczywiście po lasach nie opłaca się chodzić, bo w tej modyfikacji jest o wiele więcej bandytów w lasach. Więc, więc, więc jest nieciekawie. Dobra, idziemy do Ruluns. Brać kolejnych ochotników. E, właśnie, również e, w tej serii planuję nie robić tak zbytnio dużo ankiet, e, ponieważ przez ostatnie czasy było bardzo dużo ankiet dotyczących specjalów i tak dalej, gier, więc e, myślę, że postanowię sam w tym, w, w tej serii e, wybrać frakcję i dołączyć do niej. Ale również myślę, że te, nie zabraknie innych różnego rodzaju ankiet w tej serii. Bo na przykład będę się pytał o inne różnego rodzaju rzeczy i będziecie mogli mi pomóc doradzić. Również jeżeli ludzie będziecie mieli jakieś mi podpowiedzi, pomocy i tak dalej, no to możecie mnie poinformować, bo jak już mówiłem, ja w tego moda praktycznie wcale nie grałem i raczej inteligencją w tym modzie nie, zabłyś, nie zabłysnął, więc wiecie. Również fajnie wyglądają tutaj tekstury zamków i miast. Wioski chyba nie zostały poprawione. Raczej nie. Dobra, tutaj dwóch. Okej, ile my mamy pieniędzy? dziewięćdziesiąt pięć denarów, nie jest to dużo, więc na dobry początek byśmy mogli już atakować mało jakichś bandytów, że się te mniejsze grupki, bo ja z tą pałką to ja zbytnio dużo nie zrobię. Dobrze, mamy wieśniaków, jej. No widzicie, mają jeszcze jakąś nową zbroję, więc jest spoko. W sumie to są chyba jakieś szaty. O, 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 tutaj coś widziałem, dziesięciu. Czy ja chcę ryzykować? Raczej chyba nie. Chociaż dziesięciu. Dobra, zaryzykujmy. Jak padniemy, to padniemy. Mówi się trudno. O, może im pomożemy? Nie, oni sami uciekają. Dobra. No tam karawana jakaś. A chyba swadie... Nie, Wogierowie się chyba biją z tymi. Z Nordami na samym początku. Dobra, atakujmy go. Tak, również tutaj, <clears throat> jak widać, zmieniają się różnego rodzaju... E, różnego rodzaju mamy nowe opcje, na przykład dowódcę. Możemy wybierać dowódcę, znaczy, oczywiście na samym początku my będziemy, bo my tutaj najwięcej wiemy. No dobra, atakujemy wroga.
No i patrzcie, jak to pięknie wygląda. Patrzcie, jak tutaj mapy zajebiście są. Ehm, zajebiście są. Ehm, no widać, że jest tutaj po prostu... Po prostu, kurde, zabrakło mi słowa. No są zajebiście zrobione. Patrzcie, ile to jest krzaczków. Ehm, fajnie są drzewa poprawione, naprawdę fajnie to wygląda. Mapy są zapełnione. Eee, to są jacyś słabiacy. Dobra, bierzemy nasz do Hondechę i atakujemy. Jebut spały. Ojeju, to ma laskę pasterską. Patrzcie go. Skurczy syn. Dobra, pierwszy kill w naszej serii. Jest dobrze. No, wieśniacy. Atakujcie ich. Zdobądźcie jakieś doświadczenie. Oczywiście, jak to na samym początku każdej serii, praktycznie grając w Mount and Blade, będziemy zbierać same najmniej wartościowe przedmioty, bylebyśmy się wzbogacili na samym początku gry. Nawet jakieś kamienie warte jeden denar będziemy zbierać. Dobrze, zabiliście go. Gratuluję. A tak, jak patrzymy tako, to ten herb wygląda trochę jak pruski. Dobra, <laughs> trudno. No i... Uuu, patrzcie. Mamy lepszą zbroję, więc na pewno ją bierzemy. Na pewno będzie lepszy też miecz. I budki. Jeja, ładnie. Dobra. Wszystko bierzemy, jak już mówiłem. Posprzedajemy w mieście. No i mamy pierwszą udaną bitwę za sobą z bandytami. W sumie rabusiami, więc jest dobrze. Okej. A więc właśnie, jeszcze awansujmy naszych wieśniaków. No na pewno na milicjantów nie będę robił łuczników, bo jakoś łuczni-, za łucznikami nie przypadam. Jak widzicie, już fajnie zaczynają pomału wyglądać jak żołnierze. Dobra, pójdźmy sobie do Dirim. I w Dirim posprzedajemy nasze przedmioty, które zdobyliśmy po wygranej walce. Naprawdę, no seria będzie myślę, że ciekawa i nie będzie ona aż tak nudząca. I wiecie co, ludziska, spróbujemy w tym, w tej serii zrobić nasze własne państwo. A będzie dobra taktyka. Może nie taktyka, ale będzie fajna zabawa. Ale to tam wiecie, za sto odcinków <laughs> zrobimy nasze państwo. I tak, również to dziesiąty odcinek będzie dłuższy. Bo taka już, <coughs> taka już będzie tradycja naszych serii z Mount and Blade. A więc dobrze. Eee, mm, rynek i handlarz bronią. Tak, tak, tak. Dobra, no zbytnio się na tym nie wzbogacimy, ale zawsze coś.
Ponad siedemdziesiąt denarów jest, więc jest spoko. Mamy sto pięćdziesiąt dwa? Tak, sto pięćdziesiąt dwa denary mamy, więc jest ok. No i możemy dalej sobie łazić po wioskach, rekrutować nowych ochotników i wędrować po mapie świata. Brać udział w epickich walkach. Dołączać się do królestw, a potem stworzyć własne. To będzie coś epickiego. No i oczywiście zrobimy sobie, nazwiemy nasze królestwo e, Rzeczpospolitą, lub po prostu Polska, a ponieważ mamy flagę biało-czerwoną, więc dlaczego by nie? Okej. No, tu pięciu, jest fajnie. Okej. Dobra, pójdźmy jeszcze do tej wioski i wyślemy jeszcze jedną walkę, przeprowadzimy. I myślę, że będziemy kończyć, bo to będzie taki odcinek wstępu bardziej. Rodzocka Republika. Wow. A, no rzeczywiście, są pozmieniane trochę nazwy. O, to wielkie księstwo Wagierów. Czyżby coś na wzór Rosji? W zimie, Syberia i tak dalej. Uuu. No, wygląda to ciekawie, bardzo ciekawie. Dobra. Bierzemy ostatnich ochotników. Dziękuję bardzo. Dobra, szukajmy jakichś rabusiów. O ile znajdziemy, no pewnie teraz jak będziemy ich szukać, to ich nie będzie, jak na złość. Hello? No i nie ma. <laughs> Drużyna skonsumowała, aha, osiem jednostek żywności, okej. Uj, na jeden dzień pozostało, tak? O cholera, no to oni żerają naprawdę duże ilości tego, taki mały oddział. No w przyszłości to może być dość upierdliwe, jak będziemy mieli większe oddziały. Czy ja ich złapię? Powinienem ich złapać. Tylko w którym oni kierunku poszli? Jak widzicie, no na samym początku mamy bardzo mały zasięg wzroku, więc jest... No, nieciekawie. Chodźcie tu. trzydzieści osiem płacimy. Dobra. O, co tu się stało? O cholera. O, w dupę. No to możemy dostać w pierdziel. No, mam co prawda milicjantów.
Ale... Niezbyt wiele. Ty, nie mam. Ej, zabrali mi milicjantów. A nie ma, są. Mają tarczę przynajmniej, dobra, no ale kurde. Ale mapy naprawdę fajnie wyglądają, ładne są. Gdzie jest przeciwnik? Przeciwnik zmierza do nas. Jak z tego się wychodzi? Bo ja nie ogarniam tak trochę. Dobra, jest i on. Oho, oni mają łuki. No to super. To atakujcie, was wystrzelałem jak kaczki. Idę za wami. No sprawdzam nową zbroję, więc ej. Chłopie, nie uciekaj. Wow, ale zajebiste, kurzy się jak biegamy. Ej, tak będziemy mieli armię konnicy. O panie. To będzie fajne. O, laguje mi się trochę. Nie giniemy, super. Ej, my padniemy. Nie chcę nic mówić, ale... Ha, zabiłem go. Możemy uciekać. <laughs> Padniemy, dobra, wycofujemy się stąd. Cholera jasna. Pierwsza także i przegrana walka w naszej serii Mount and Blade. No, troszeczkę morali straciliśmy. No ale trudno się mówi. Dobra ludzie, to będzie na tyle. Jeżeli film wam się podoba, podoba, to zapraszam do komentowania i, i komentowania. <laughs> E, tak więc trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach zagramy w Mount and Blade Warband Floris Mod Pack. Czy jakoś tak, będę po prostu mówił Floris Mod Pack. E, dobra. Wow. Jaki zameczek malutki. Dobra, cześć.